Chcesz dowiedzieć się, jak udostępnić plik osobie spoza firmy za pośrednictwem Microsoft SharePoint? Pokażemy Ci krok po kroku, jak to zrobić. Zaczynajmy! Na stronie office.com odnajdź usługę SharePoint. Odnajdziesz ją po lewej stronie ekranu, klikając przycisk uruchamiania aplikacji umiejscowiony w górnym rogu strony. Następnie wybierz odpowiednią witrynę, na której znajduje się poszukiwany plik, który chcesz udostępnić. W tym celu możesz skorzystać również z wyszukiwarki znajdującej się u góry ekranu. Gdy już znajdziesz się w oknie konkretnej witryny, przejdź do biblioteki dokumentów, klikając na przycisk Dokumenty, znajdujący się w menu nawigacyjnym po lewej stronie. Po odnalezieniu interesującego Cię pliku, który chcesz udostępnić, w naszym przypadku będzie to plik draft umowy 2022, wskaż go kursorem, a następnie kliknij przycisk Udostępnij wybrany element innym osobom. W następnym oknie należy wybrać osobę, której chce wysłać się plik. Domyślnie są to osoby należące do firmy. Jeśli chcemy to zmienić, wystarczy kliknąć na informację, dla kogo ma działać ten link, a następnie wybrać odpowiadający nam wariant. W tym wypadku to określone osoby. W tym miejscu możemy wybrać również, czy osoby, którym udostępnimy plik, mają mieć możliwość edytowania go, czy też nie. Po powrocie do okna Wyślij link należy wpisać adres e-mail adresata udostępnianego pliku. Trzeba jednak pamiętać, że adres ten musi być albo skojarzony z kontem Microsoft 365, firmowym, biznesowym, edukacyjnym, albo być darmowym kontem Microsoftu, którego potrzebujemy, aby korzystać z jego najróżniejszych funkcjonalności oraz usług. Plik w ten sposób możesz wysłać do jednego lub wielu odbiorców. Gdy zdefiniujesz wszystkich adresatów, kliknij przycisk Wyślij. Adresaci otrzymają wiadomość e-mail z linkiem do udostępnionego pliku, przed którego otwarciem będą musieli się zidentyfikować. Gotowe!